Siema, witam wszystkich, ja jestem Jabodba, a w dzisiejszym odcinku będziemy, znaczy w sumie to nic nie będziemy, nie wiem co będziemy, ale zobaczcie, zobaczcie co tutaj jest. Tam jest, sąsiad się wprowadził do nas. Patrzcie, czekajcie, ja pójdę, tylko żeby nas nie zobaczył. Jest sobie samochód. Widzę jakiś bogaty, bo ma najnowszą Audi, to jest S4 chyba. Dobra, dobra. Szybko pobiegnijmy. Jednak to nie kłamali. Ja przez kilka dni dla was nie nagrywałem filmu, bo nagrałem film na zapas, bo byłem na wczasach małych. I przywiozłem też sobie to, ten środek chwastobójczy, bo akurat jak wracałem właśnie masterem, to właśnie kolega był, no i był tam właśnie coś tam ładował. No i akurat mi załadował na lawet, znaczy na pakę. No i ten. Oczywiście zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i łapkę w górę. No i co? Więc idziemy zobaczyć. Dobra, a więc idziemy do niego, tylko żeby nas nie zauważył, no. Zajrzyjmy mu sobie tu przez szybę. O, widać go tam przez szybę. Myje ten samochód, szoruje, no, tym karcherem. Dobra, tu ma przyczepkę jakąś. A tu nie ma okna. Dobra, dobra. O, tu jakiś kombajn stoi. Co to jest za kombajn? Co to jest? To jest Rostelmasz? Ta, to jest Rostelmasz. Dobra, on tam myje swoją Audi. O, dobra, już odjeżdża. Odjeżdża, odjeżdża.
O, dzień dobry. Co pan tu?
Ej, on nas...
Ej, wracaj.
Uciekamy! Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Panie! Ja nic pan... Co pan?
Co pan tu robi?
No ja, panie, przyszedłem zobaczyć, bo pan się tu wprowadził, ja tu mieszkam obok, panie, i co, panie? Ja... Tu mnie zaciekawiło, ja tu nagrywam vloga. Widzisz pan, mam na klacie kamerkę, widzisz pan? No. Można wejść tu do pana?
A w jakiej sprawie?
No bo sąsiad pan mój jest.
No można, można. Proszę.
Się chciałbym zapoznać z sąsiadem, a widzę, że tu pan bogaty.
Fajny pan masz kombajn, chciałem zobaczyć i chciałem zobaczyć na pana samochód, bo pan myjesz. O, ale tu pan masz brony, widzę, Ursusik fajny. Szczepka, Fendzik. To co to jest? Massey, Ferguson i John Deere. A to co to za cudo? Skąd to pan masz? A fajna furka. Aż się pan nakradł chyba dużo, co?
Nie, zarobiłem, fajna, nie?
No pan... No fajna, fajna, najnowsza, no. Prosto z salonu. Panie, a ten co to?
A to jest
To jeździ?
samochód sobie ściągnął. No jeździ, jeździ, jeździ.
Ściągnął pan? Jeździ?
No jeździ.
Ta, panie. Na pewno pan jeździ.
No to można podpalić.
Ty, panie, zamiast fotela, jakieś deski. A ile pan?
To stary jest.
A ile pan byś za to chciał?
Za 800 mogę sprzedać.
800?
Za 800.
Za 800? To czekaj chwilę. A ma hak chociaż?
Więcej, jak więcej warto nie jest nic. No ma hak, ma hak.
To panie, czekaj pan, czekaj, ja muszę coś powiedzieć do kamery. Dobra, on mnie chyba nie słyszy. Ten. Ty, on ją sprzeda za 800, za 800 to możemy wziąć. Zobaczymy, czy tam jeździ, skręca i hamuje. To możemy ją w sumie wziąć. A on bogaty, widzę, się nakradł. Dobra. Dobra, idziemy. Dobra, pana. Ja bym to brał.
Tak. To jak kupujesz? Dobra.
Ta, ja bym to brał, tylko muszę się przejechać. To za 800, tylko muszę się przejechać, czy wszystko działa.
Dobra.
To ja...
To tu zamknij bramę, otwórz.
To pan tu pan otworzy, ja się przejadę tam po wsi i no, przejadę się, to pan czekaj. To ja już wsiadam. Panie. Dobra, ja wsiadam tu. Do tej fury. O, panie. V8? Tu jest V8?
No, to V6. Tutaj jest V6, V8, V8.
Panie, to V8.
Ja też nie pamiętam, ale to chyba V6 jest.
Panie, V8 to je.
No to V8.
Ale kopci, panie, jak diesel, prawie jak diesel. Dobra, panie.
No to stary jest.
Jedynka. Ło, panie. Jak to jedzie? Tu pan mogę wjechać?
Tu pan wjada.
Dobra, pan. To ma tu po trawie się przejadę, bo pan jak tu bez... To odbija tak, że to szok. Dobra, w sumie ten gość mnie nie słyszy. Jezu. Ale za 800? Panie. Czego chcesz więcej? V8 pod maską za 800? O, pan tu jest, dobra. Panie, żebym pana tu zaraz nie rozjechał. Panie, kierunkowskazy działają. Z przodu. Z przodu działają.
No tyle, że są Amerykańscy.
Amerykańskie z tyłu. A tam. Nie będziemy nic zamieniać.
A.
Dobra. Światła, panie, działają.
Światło nie działa.
Jedno.
Tak.
Jedno jak jedno. A z tyłu?
Wystarczy ładnie.
A długie, długie. A długie dwa działają.
Długie dwa też są normalnie. Piękną, prawdziwą drogę do
Dobra.
Bierze pan?
Kierunkowskaz prawy. Prawy działa. Działa i lewy też działa chyba.
Działa.
W sumie to awaryjne wcisnąłem, to po co testować. A klakson? Panie, jak brzęczy ładnie. Panie, można brać. O Jezu. Dobra, panie. Siedź tu niewygodnie siedzi, masz pan tu do tego wnętrze jakieś?
No ja tak niezbyt, ale coś może da radę zrobić. Można by
Ale patrz, pan tu cały zgnity dach, pan nie opuścisz czegoś tam?
Ale to dużo kosztuje odrestaurowanie tego.
No ale zobacz, pan cały zgnity dach nie opuścisz, pan? 500 mogę dać.
Restaurować to też.
500, panie, mogę dać za to.
Nie, za 500 nie.
Za 500.
Nie.
To ileż pan możesz dać?
No, 800 i
Dobra, 700, 700, 700 płacę gotówką.
750.
700.
750.
No panie, no, na paliwo te 5 dych opuść. Znaczy stówę. Bo to tyle pali, już mi to już muszę zatankować.
No to za 5 dyszek się zatankuję i stówkę.
To pan zatankujesz do pełna.
Dobra, to zróbmy tak. Ja ci to zatankuję i za 750. Zatankuję za moje pieniądze.
Do pełna?
Tak, do pełna.
To pan nie musisz tankować i ja daję 7. Panie. Panie, daj...
Nie
Zobacz pan, jakie to zardzewiałe, to w ogóle nie nadaje się na nic.
No, cóż, ja Nie, nie sprzedam.
Dobra, panie. No 700 mogę dać. 700 biorę od razu.
Nie.
Biorę od razu 700. Panie, zardzewiałe wszystko.
To niech pan bierze za te 700, a ja nie potrzebuję tego.
Dobra, to ja panie zgaszę to. Dobra. To my idziemy po... To co, do domu idziemy? Masz pan jakieś papiery do tego? Wszystko masz?
No coś tam mam.
Dobra, to my idziemy do domu i...
Mam w papierach to coś.
Dobra, my idziemy do domu i za chwilę się widzimy. No dobra, a więc my tu wszystko podpisaliśmy, już pieniądze panu dałem. Panie, a mogę chociaż sobie umyć furę? A panie, no właśnie, panie, mogę sobie traktory umyć?
No dobra, ale za wodę to pan płaci wtedy.
No nie, to jeden traktor tylko umyję, taki mały, malutki pan.
Nie, jaki to?
No taki malutki Ursusik, taki maluteńki.
Dobra, niech będzie. Ale to przyprowadzaj go i...
Mniejszy.
To ja go zmyję, bo nie mam czasu.
Dobra, panie. Dobra, panie, tu widzę luks obsługa. Dobra, więc my tu kupiliśmy, tu jeszcze paliwa dosyć jest, a więc tam tak poleciałem, aby opuścił, ale opuścił, dobra. Jest git, za 7 stówek jeszcze stówkę opuściliśmy. Dobra, kolejna furka do naszej kolekcji. Dobra, czy w sumie druga. Dobra, zaparkujmy sobie tu. Gasimy. Dobra, bierzemy traktor, czekaj, on tu jest. Bo ten Ursusik jest taki uwalony, że to szok. Bo ten tu 8, 8, 385, C385 to on to w miarę jest jeszcze. I w następnym odcineczku chyba odbierzemy 60. Panie, widzisz pan jaki malutki traktorek?
No niech będzie.
Zobacz pan jaki brudny, bo ja tu nim robię już długo w polu. A mogę panie se zobaczyć te traktory? Czy pan pozamykany? Pozamykany pan masz te traktory.
Zamknięte, ale pooglądać sobie można.
A nie otworzysz pan? Pewnie nie.
Mogę otworzyć.
Albo zaraz.
O panie, ja tego tak traktora w takim stanie dawno nie widziałem. Panie, luks maszyna. Ty, a komina coś pan mi tak nie domył. Komina pan mi nie domył. Co pan się nie... No tu pan masz czarne. Panie, ja wezmę tego Karchera, jak to się bierze? Ja nie wiem, dobra, ja nie wiem, jak to się bierze. Co? To jest zdarte?
To jest stara
Zdarte chyba.
tego nie.
To zdarte, dobra. Ale patrzcie, jak teraz luksusowo, ładnie, czyściutko. Dzięki. Czekajcie, odstawimy i zobaczymy sobie te traktory. Może się przejedziemy tam. Takie fajne, duże, tego John Deere'ka zobaczymy. Ten masy fajny. Dobra, zaparkujmy tu. Ale czyściutki. Dobra, dobra, zamykamy zakuteczkę. Dobra. Dobra. To co? To pan mi pokaże te traktory?
No mogę, to tu mają tędy.
Ło, panie. Jakież tu masz te ogromne maszyny. Do wapnowania. Patrzcie, jakie to duże koła. Tu siewnik Solitaire. A to starsze trochę.
No to tamten może pan chce. To do sprzedać.
Nie chcę, nie chcę, panie. To na co będziesz ładował belę, panie?
Ja sobie pan chce kupię, sobie sprzedam.
A tu ładne widzę do tych, do pieńków. Fajnie, fajnie.
A pan na pewno nie chce tego kupić.
Nie, panie, ja nie mam pieniędzy.
Za 2200 to jest 2000.
Mnie, panie, nie stać. Panie, mogę się przejechać? Otwarte? Otwarte.
Nie, nie, pan nie przejedzie, pan na razie nie przejedzie. Nie będzie uprawnienia żadnego.
Ło, panie. Ja mam, panie. Ja mam, która tu bajka?
To pan pokaże,
Jedynka.
pan pokaże uprawnienia wtedy.
Panie, to nie trzeba żadnych uprawnień, ja, panie. Otwieraj tą bramę, jedziemy, panie. Ło, panie, jaka fura. Dobra, widzowie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Kradniemy Maseja. Szybko, szybko, kierunek. Dobra, skręcamy tu. Przez ten las przejedziemy sobie.
Chłopie, stój, stój.
Dobra, widzowie. Dobra, oddajemy mu ten ciągnik. Gdzie pan jesteś? Panie, co ty?
Podwórko.
Co?
Nic, idź pan.
Ale fajna maszyna, chciałem się przejechać, no panie.
Do widzenia.
Ja panu tu odstawię furkę. Panie, ta pana Audi to nawet V8 nie ma, chodzi jak mój master.
Pan wyjdzie Niech pan wyjdzie z tego mojego podwórka. Do widzenia.
Pana, ja panu lepiej zaparkowałem niż było zaparkowane, panie.
Jak pan to zaparkował?
Lepiej niż pan zaparkował. A Audi otwarte? O panie, co pan tu ma za wnętrze? To jakiś składak jest. Pan to złożył.
Wychodź.
Pan jakiegoś składaka, starsze wnętrze pan ma.
To jest kupione.
No, kupiony składak. Starszej zrobiony. Mogę się przejechać tym?
Nie, nie można.
Dobra, to ja wchodzę do środka. To pan niech kieruje, ja będę tu sąsiedzieł.
Może tak?
O panie, jaki Johnny. Dobra, panie. Zobaczymy tego. Ale fajny Masej.
Pan wychodzi tutaj, no.
Nie mogę tym Masejem, bo on fajny jest.
Wezmę policję, proszę pana.
Ale panie, co ja panu robię?
Ukradł pan mojego.
Nie ukradłem. Panie, stoi w garażu.
Dałeś
Stoi w garażu. Pan go nawet nie zgasił, no.
A po co mi zgasić?
Co pan taką burżuazję ma? Ale fajnego ma tego pan Maseja. Fajny, fajny, fajny Masej.
To już wyjdzie pan.
A co, na sprzedaż ten Masej?
Nie. Chciałem tylko na cenę tak
A ile byś chciał za tego Maseja, panie?
No, jakieś 10 tysięcy.
Co pan? Ja panu mogę dać
O 25.
to chyba 20 lat temu.
Jeszcze troszkę.
Panie, mogę panu dać uczciwa cena tysiaka, mogę panu dać.
Nie, trochę.
Od ręki.
Nie, nie, nie,
A mogę się tym przejechać?
nie.
Pali od strzała. Przesuń się pan, pana przejadę. Nie, no widzowie, fajny.
Z mojego podwórka.
No dobra, wychodzę.
Pan wyjść z tego ciągnika.
A mogę wyjechać?
Pan do... Nie.
Idź pan z tego ciągnika.
Ale nie pan, tak na serio. Ile pan by chciał za niego? Bo widzę, że chcesz go sprzedać, bo taki tu nie pasuje.
Nie, nie chcę go sprzedać. Proszę, wyjmij teraz z podwórka.
A tego?
Nie, nic nie chcę sprzedać oprócz tej naczepy.
Na pewno, panie.
Na pewno, już teraz pójdę.
Dobra, panie. Mogę kupić tego masę, jak pan w taniej cenie sprzedasz? Czekaj pan, bo ktoś dzwoni. Czekaj pan chwilę. Dobra, panie, to ile dajesz za niego? Bo mi się już spieszy. To ile pan...
Dobra.
Chcesz pan go sprzedać, czy nie?
No mogę sprzedać, ale ile pan by chciał?
Dobra, 2000, bo ja więcej nie mam.
Za 2000 na pewno nie. Moja oferta 5000.
Czekaj chwilę pan. Ej, za 5000? Taki traktor za 5000, o panie. Chyba bierzemy traktor i go później sprzedamy tam dwa razy więcej. Sprzedamy go ogólnie sobie i ten. Sprzedamy go za dwa razy więcej, ten traktor i przecież czysty zysk. Później mu dam resztę. Dobra, panie, panie. To ja panu tak. 3000.
Nie, ja zmieniam sobie.
Na 5? Czy na ile?
Nie, właściwie to za 8, 8, bo i tak mi ten ciągnik nie jest potrzebny, to pan sobie go sprzeda i za 8, za ósemkę mogę dać.
Za ile? A przed chwilą pan mówił 5.
Ale zmieniłem zdanie, to
Jakoś panu sentyment się zrobił. Od kiedy pan masz ten ciągnik?
od tego, nie wiem, długo go mam.
No to pewnie sentymentalny. To ile?
No ósemkę, ósemkę już tam przerwę zrobię tak do
To nie, panu. Panie, ja mam 3000.
No to nie przejdzie.
No to 6, 6.
8, 8 idzie mi stąd.
Dobra, panie, 8, tylko że ten, bo ja posiadam ogólnie 3000 i to ja bym panu dzisiaj zapłacił 3000. Ale pan posłuchaj.
Od razu ograniczyć.
Nie, panie, ja bym ci dał teraz 3 i jutro 5 kolejne.
Nie, tak nie.
No a dlaczego nie?
Bo ja chcę Raz zamówiłem.
Dobra, panie, to jutro się dogadamy, jutro... To jutro pan mi sprzeda za 8.
Sprzedam.
Na pewno.
Na pewno.
To jutro, panie, się dogadamy, że za 8 go kupi.
Dobra, mamy.
Albo za mniej.
Za 8 go sprzedam i więcej.
Dobra. To jeszcze się dogadamy. Ja tam pożyczę pieniądze od kumpla. Dobra. Do widzenia panu. Bo ja mam już tam swoją robotę. Do widzenia panu. Panie, do widzenia. Pan słyszysz mnie? Panie! Panie, nie pryskaj na mnie. Do widzenia, panie. Panie, co ty pan nie odpowiadasz nic?
Ci odpowiadam.
Dobra, panie, ja tu mogę wziąć tą myjkę? Nie mogę wziąć myjki. Dobra, do widzenia, panie, elo. Dobra, ten facet jakiś dziwny. Zamknąć panu bramę? Pan mnie słyszysz?
Tak jest.
Dobra. Dobra, my sobie zamkniemy ogólnie bramę. Chyba... Ten, dobra, coś się zbugowało. Ten. Dobra, myślę, że ogólnie widzowie możemy za 8000 byśmy mogli skupić ten traktor i spokojnie byśmy go sprzedali za 10. Byśmy coś tam podmalowali, coś. By się na spokojnie go sprzedało za 10. A w dzisiejszym odcinku i tak jestem zadowolony bardzo z tego samochodu. Myślę, że go wystawię. Tam wystawię go, zobaczymy za kilka tysięcy. Zobaczymy jeszcze za ile. Myślę, że tak za 3, jak go bym wystawił, to by było git. A więc dobra, to było na tyle w tym odcinku. Siema.